Na wstępie zaznaczę, że nie jestem żadnym psychologiem ani ekspertem w tych dziedzinach, a jedyne co ukończyłem to patologię. Natomiast czuję się odpowiednią osobą, żeby mówić o motywacji i rzucaniu nałogów, ponieważ sam pozbyłem się wszystkich, korzystając jedynie z silnej woli i samodyscypliny. Z góry przepraszam, że dużo tutaj cenzuruję, ale chcę, żeby ten film trafił do większego grona, a YouTube działa niestety tak jak działa, czyli po prostu ucina zasięgi, jeżeli nie podobają mu się niektóre wyrazy. Wszystko postaram się przedstawić w swoim stylu, czyli w miarę poważnie, ale z nutą humoru. Kiedy słyszę takie rzeczy,
Ktoś, kto jest uzależniony, będzie uzależniony do końca życia. Możesz nie pić dwadzieścia lat, yy, bo mam znajomych, którzy nie piją, są w trzeźwości po dwadzieścia lat, po dwadzieścia pięć lat, ale za każdym razem jak otwierają lodówkę, a jego żona jest pijąca i stoi piwo i on się modli, żeby wziąć chociaż łyczka. Tak to działa.
albo takie.
Uzależnienia psychiatryk, nie znam nikogo, kto wygrał z melanżem.
Cześć słoniu, jestem Tomek. Właśnie poznałeś kogoś, kto wygrał z melanżem. To są osoby, które mają realny wpływ na innych ludzi, ponieważ obserwują ich setki tysięcy. Wcale nie musi być tak, jak oni powiedzieli. To, że mają dużo widzów, to nie znaczy, że są nieomylni. Weźcie to pod uwagę. W moim przypadku poradziłem sobie sam, bez kontaktu z psychoterapeutą. Jednak też nie sugeruj się moim przypadkiem. Jeśli czujesz, że samemu sobie nie poradzisz, to skontaktuj się ze specjalistą. To nie jest żaden wstyd, żeby prosić o pomoc. A to są eksperci, którzy pomogą ci bardziej niż ja. Jednak chcę ci pokazać, że istnieją inne opcje. Jeśli będziesz sobie powtarzał w kółko, a jestem alkoholikiem, nie zerwę z nałogiem, to pewnie tak będzie. Nie chcę tutaj rzucać jakichś tandetnych sloganów typu uwierz w siebie albo bądź sobą. Chcę ci po prostu przekazać, że to, co masz w głowie, ma realny wpływ na ciebie i jak się zachowujesz. Więc zacznij sobie powtarzać pozytywne rzeczy w stylu, że jesteś ponad tym albo że żadna substancja nie może tobą kierować. Sam miałem problem z alkoholem i śmiało mogę powiedzieć, że byłem alkoholikiem. I podkreślam, byłem, ponieważ to już przeszłość. Zanim mi napiszesz, że wcale nie byłeś alkoholikiem, alkoholikiem jest się na zawsze, to ja nadal będę powtarzał, że jak sobie tak ubzdurasz i w to będziesz wierzył, to rzeczywiście tak będzie. Jak pijesz dwadzieścia, trzydzieści lub czterdzieści lat, na pewno będzie trudniej. Pierwsze piwo wypiłem, jak byłem jeszcze niepełnoletni, więc przygoda z różnymi używkami trwa naprawdę długo. Obecnie nie piję i nie palę dwa lata. Dokładnie dwa lata temu w nowy rok postanowiłem sobie, że zrywam z nałogami. Wcześniej po prostu ograniczałem, co też jest poniekąd dobre, bo lepsze to niż zero postanowień. Jednak kiedy rzuciłem wszystko na sto procent, wtedy dopiero moje życie się rozpoczęło. Śmiało mogę powiedzieć, że stan trzeźwości jest najlepszym stanem, w jakim byłem i jestem. I nadal zamierzam to kontynuować, zanim ktoś mi zarzuci hipokryzję, ponieważ w jednym z odcinków butelkowałem wino i miałem go całkiem sporo. Nadmienię, że wszystkie balony z winem stały w moim pokoju i ani razu mnie nie pociągnęło do tego, żeby się go napić. Nie wziąłem nawet łyka, nawet nie chciałem próbować. Nikomu nie proponowałem, a jedynie jak ktoś mnie poprosił o butelkę, to mu po prostu ją dałem. Więc po co mi one, skoro nie piję? Pierwotnie chciałem sobie strzelać lampkę tak do niedzielnego obiadu, maks sto mililitrów. Jednak wielu naukowców twierdzi, że nawet mała dawka alkoholu jest szkodliwa dla organizmu. Jednak największy odsetek stulatków, którzy mieszkają w Sardynii albo Ikarii, mają w swojej diecie wino, jednak spożywają go w umiarkowanej ilości. Rzadko więcej niż sto mililitrów tygodniowo. Jednak to nie samo wino czyni ich długowiecznymi, ale również odpowiednia dieta i aktywność fizyczna. Ale ja nie o tym chciałem generalnie. Początki są mega trudne, ale jak nie wyruszysz, to nigdzie nie dojdziesz. Miało nie być tandetnych sloganów.
Więc jak już postanowiłeś zerwać z nałogami, polecam kilka kroków, które pomogą Ci utrzymać motywację. Ponieważ z nią jest niestety tak, że jest ulotna i po prostu z czasem Twoja motywacja zanika. Dlatego też warto wrócić do momentu, kiedy postanowiłeś zerwać z nałogiem, żeby te powody do Ciebie wróciły i odnowiły Twój zapał. Pierwszy. Polecam to sobie zapisać lub korzystać z aplikacji, która to zrobi za Ciebie i będzie mierzyła Twój progres. Dwa. Policz sobie, ile wydajesz na nałogi i wymyśl sobie, co mógłbyś za to kupić. Trzy. Znajdź sobie inne zajęcie. Na przykład weź się za trening, czytanie albo uczenie się języków, co gorąco polecam. Cztery. Zmień towarzystwo. Często właśnie presja otoczenia nie pozwala wyjść z uzależnienia. Pięć. Nie czekaj z postanowieniami do konkretnej daty. Jeżeli coś sobie postanowisz, zrób to od razu. Jeśli chodzi o palenie, to polecam książkę Jak rzucić palenie. To właśnie to dzieło poniekąd zmieniło moje życie. Informacje, które są tam zawarte, uważam za święte. Od razu nadmienię, że autor też nie jest psychologiem, a księgowym. Opisują tylko swoje doświadczenia i przemyślenia na temat rzucania nałogów. Nie piję w swoje ani żadne inne urodziny. Nie piję w Sylwestra. Nie napiłem się, kiedy moja dziewczyna powiedziała, że jej chłopak wychodzi z więzienia. Nie napiłem się, kiedy inna moja dziewczyna powiedziała, że jest w ciąży z kimś innym. Było ciężko, ale w kółko sobie powtarzałem, że alkohol i dragi nie są żadnym rozwiązaniem. Przetrwałem te wszystkie rzeczy, więc teraz wiem, że mogę sobie poradzić w trudnych sytuacjach, a przede wszystkim przekazać tą wiedzę dalej. Jeśli chcesz pomóc w rozwoju kanału, wystarczy, że dasz łapkę w górę, zasubskrybujesz, napiszesz coś od siebie. To bardzo pomaga. Na dziś to tyle. Powodzenia i pozdrawiam.